Popieprzyliśmy. Posoliliśmy. A idziemy na przyczyn. Ze świadomością. Macie szczęście, że nie słyszycie tego tak jak tu, bo by wam pryszcze pękały na gębie. Albo pryszcze na wątrobie. Albo nie wiadomo gdzie. Takie same pryszcze wewnątrz, jak na zewnątrz. Dlatego szaman mówi, że jak kiedyś będą słuchać szamana za blisko, to będą pękać pryszcze.
Dlatego trzeba będzie podpisać. Jak ktoś będzie chciał blisko być, że gotowy jest i żeby pretensji nie rościł, jak mu pęknie pryszcz na wątrobie albo w sercu i serce mu pęknie. Jak podpisze, że zrozumiał, podpis swój da, może siedzieć w pierwszym rzędzie. No bo wiadomo, że dla świadomości to robi, rozpoznanie ma, a ciało może nie przeżyć. No bo jak serce pęknie, no to może nie przeżyć. Ale zrozumieć to nie jest tak łatwo. Dlatego przez ten weryfikator będzie musiał przejść. Będą takie specjalne koncerty uzdrawiające. Żarty to nie są. Niebieskie szaman rękawice musi mieć. Nawet taką skórkę z rozpoznania. 15 lat temu już ma. 15 lat już czeka.
Najwyższa jakość. Pokażę wam szaman. Na razie na niej gra. To najwyższa jakość jest skórki. W najdroższych samochodach takie się robi skórki. Metr takiej skórki. O! Ale szaman to na tandecie kupił, bo tak by mu nie sprzedali. Bo to specjalnie jest. Tylko do nich robione. Ta do Jaguara miała iść na siedzenia do super sportowego samochodu. A trafiła do szamana. Na rękawiczki. 15 lat temu. Ale kupił na tandecie, to mało zapłacił. To mało nie było jak na tandetę. Ale jak na skórkę. A! 15 lat czeka. A! Chyba szaman nie, serce nie pękło. A mi nie pękły. Idziemy na skrzycz. Resztę będziemy na GoPro nagrywać. Tylko gdzie on?